Blacksite Zeta, znany również jako Zeta Medical Corporation. Gra, którą darzę ogromnym sentymentem. Z dnia 1 grudnia otrzymała ogromną aktualizację. Mutant Study Update, tak została ona nazwana. Wprowadziła ona m.in. ogromne zmiany w placówce, nowe opcje mutacji dla mutantów, nowe wyposażenie laboratoriów, działu medycznego oraz Zeta, nowy sprzęt dla zespołu wrogich sił, charakter customization, czyli opcja dobierania stroju i ekwipunku ogrywanej klasy. Zespół do zadań specjalnych otrzymał status Elite. Każdy zespół otrzymał podręcznik pomocniczy. Nowy event Mutant Outbreak. Koszt 20 tysięcy kredytów lub 800 Robux. Przejdźmy do zmian na mapie. Wejście główne. Kiedyś. Teraz wejście główne zostało diametralnie zmienione. Z ogromnego, otwartego obszaru stał się wąskimi korytarzami, po których wrogie siły mogą się poruszać sprawnie oraz dyskretnie. Pokój z zapasami. Kiedyś. Teraz. Storage został o połowę zmniejszony. Mimo to zmiana ta nie czyni go mniej przejrzystym. Personalnie uważam, że jest wręcz przeciwnie. Zbrojownia. Kiedyś. Teraz. Niegdyś największą częścią zbrojowni były schody. Teraz jej obszar powiększył się kilkukrotnie. Szatnie security oraz SRS stały się bardziej komfortowe. Zmiana ta na pewno przyciągnie do fundacji wielu nowych pracowników. Laboratorium Zeta, Subliminal Manipulator. Kiedyś. Teraz. Sprzęt teamu Zeta Labs został ulepszony. Z czerwonego przycisku zamienił się w ogromną konsolę dźwiękową. Opanowanie jej działania może zająć trochę więcej czasu.
Pokoje mieszkalne pacjentów. Kiedyś. Teraz. Obszar mieszkalny dla pacjentów Zeta Medical Corporation zyskał nowe pomieszczenie, jakim jest pralnia. Od teraz pacjenci, poza planowaniem ucieczki, mogą zająć się zarabianiem pieniędzy, co w przyszłości może dać im szansę na zakup lepszego sprzętu, pod warunkiem, że zespół techniczny będzie skłonny go dostarczyć. Dział medyczny kiedyś. Teraz. Ze smutnych, biało-szarych pomieszczeń, w których nawet duchy nie chciały straszyć, zmienił się w przytulny, przestrzenny kąt, gdzie każdy ranny kombatant powinien zaznać trochę spokoju. Spawn wrogich sił pozostał bez zmian, lub zmiany te nie są na tyle duże, by zdrowa osoba je dostrzegała. Przez wzgląd na to, iż grupa ta poświęca cały swój czas, by sabotować działania placówki, zmienianie ich spawna, który równie dobrze mógłby się nazwać strefą AFK, nie miałoby sensu. Maintenance Tunnels. Wspomnijmy teraz o wentylacji. Cóż, została ona powiększona. Niestety na nasze nieszczęście jej projekty wyciekły. Jeśli trafią w nieodpowiednie ręce, wpłynie to na bezpieczeństwo fundacji, gdyż nigdy nie wiadomo, gdzie i kiedy spodziewać się całego szwadronu wrogich sił.
Bioasset Study Wing. Jakiś rozwój jest dla nas najważniejszy. Zainwestowaliśmy spore pieniądze w lepszy sprzęt dla naszych badaczy. Sprzęt ten pozwoli nam tworzyć bardziej niebezpieczne, pozwoli nam ulepszyć ludzkie życie. ZCA 002, tak zwany czerwony kran. Nowość z zakresu nauki o zdrowiu. Przy odpowiednim rozgrzaniu przekręcenie kurka wypuści czerwoną, nieznaną ciecz. Jeśli temperatura będzie odpowiednia, interakcja z substancją natychmiastowo zakończy życie obiektu badań, a na jego miejscu pojawi się coś niesamowitego. ZCA 003, paralizator dźwiękowy. Kolejna nowość zespołu Zeta. ZCA 003 to mały odtwarzacz MP3. By z niego skorzystać, należy zrobić cardio, biegając po placówce w celu odnalezienia kaset, które jako jedyne do niego pasują. Jeśli nam się to uda, na pewno usłyszymy dźwięki tak piękne, że odbiorą nam rozum.
ZCA 002-1. Eksperyment sugeruje, jakoś mutanty wywołane efektem czerwonej substancji w przypadku ich większej liczby będą się wzajemnie eliminować. Ostatni żyjący będzie tym najsilniejszym, zarazem najcięższym do zabicia.
Za kulisami. Niestety nie zwróciliśmy uwagi, który pacjent przeżył. Sprawdzając to poprzez pytanie go o to, odkryliśmy ciekawą mechanikę. Okazuje się, że mutanty mają utrudnioną komunikację z ludźmi, gdyż ich tekst zmienia swoją formę. Druga próba rozwinięcia mutacji.
Niestety w tej próbie pacjent także nie przeżył.
Teraz na koniec parę scen zza kulis.